Uczestnicy rajdu przyjmowani są serdecznie, swoje pojazdy chętnie udostępniają do robienia zdjęć i odpowiadają na pytania ciekawskich. Huczne przyjęcie w Zgorzelcu przygotowali samorządowcy i lokalni rzemieślnicy, którzy dopingują zuchwałych od pierwszej edycji wydarzenia.
Cech rzemiosł różnych, którym ja też jestem członkiem, zaproponował, żeby to spotkanie uczestników tego rajdu znalazło się u mnie. Wobec tego ja jako członek zgodziłem się i bardzo się cieszę.
To taka normalna praktyka, że rzemieślnicy wspierają się?
Jak najbardziej. Wszyscy rzemieślnicy coś dali, żeby ta impreza tutaj się odbyła.
W Jeleniej Górze na rajdowców czekali mieszkańcy. Zuchwałych powitał Zbigniew Chłodziński, wiceprzewodniczący Rady Miasta i prezes Dolnośląskiej Izby Rzemieślniczej.
Cieszę się bardzo, że dzisiaj rzemieślnicy nasi, rzemieślnicy z Dolnego Śląska, rzemieślnicy z Jawora są głównymi organizatorami tego wspaniałego rajdu. To już czwarty rajd. Zakończenie jest we Wrocławiu. Myślę, że wszyscy dojadą, czego z całego serca życzę i gratuluję Andrzejowi, komandorowi, starszemu cechu, cechu rzemiosł różnych w Jaworze, że właśnie ta piękna impreza, jeden z etapów ma tu w Jeleniej Górze.
Rajdowcy robią przystanki nie tylko w dużych miastach. Zabytkowe pojazdy wzbudziły spore zainteresowanie w Gryfowie, Chojnowie, Złotoryi czy Lwówku Śląskim.
Wspaniało, ja jestem w ogóle fanką samochodów. Sama też posiadam, ale takie to jest, no, oko tak cieszy, że są ludzie, którzy potrafią zatrzymać historię, potrafią zatrzymać coś, co było kiedyś, kiedyś i my dzisiaj w XXI wieku mamy możliwość to zobaczenia, dotknięcia, zrobienia sobie zdjęcia. Fantastyczne. Szacunek wielki dla ludzi, tych kolekcjonerów, tych, którzy dbają o to. Naprawdę wielkie brawa, wielki ukłon.
Dzisiaj zuchwali zaliczają kolejny, przedostatni etap z Kliczkowa do Jawora. Na trasie znalazł się Chocianów, Grodziec i Świerzawa.
Jak zwykle nie jest to najkrótsza trasa wyznaczona między tymi dwoma punktami, mianowicie Kliczków i Jawor, ale o tym decyduje atrakcyjność miejsc, które chcemy pokazać, jak zwykle uczestnikom naszego rajdu w ramach promocji i zachęcenia do odwiedzenia tych naszych pięknych okolic. Jadą wszystkie auta jak na razie bez problemów, także tutaj od razu widać, jak te auta zostały przygotowane do tego rajdu. Zresztą przygotowania trwały wiele miesięcy, dlatego też teraz skutkiem jest tego właśnie ta jazda bez awarii.
Ostatni etap zuchwali pokonają w sobotę. Trasa z Jawora prowadzi przez Legnickie Pole, Środę Śląską, Kłębowice i Muzeum Motoryzacji Kopacz. Na mecie we Wrocławiu na rajdowców będą czekały pamiątkowe puchary i nagrody.